Witajcie drodzy widzowie na kanale Strefa Wojska. Dzisiaj chcę się z wami zająć naszym nowym, złotym dzieckiem polskiego przemysłu. Na pewno ma na to potencjał, choć wymaga to jeszcze trochę pracy, a także środków finansowych, które wreszcie się znalazły. P P K Moskit, nasz bat na pancerz wroga. Co się stało w ostatnich dniach, że wszyscy sobie o nim przypomnieli? Co potrafi i jaki ma potencjał na przyszłość? O tym wszystkim dzisiaj. Zapraszam Was jeszcze do subskrybowania kanału. Bardzo dziękuję wspierającym ten projekt i zapraszam do materiału. Narodowe Centrum Badań i Rozwoju przyznało kolejne dofinansowanie w ramach programu, którego pełna nazwa brzmi Nowe technologie w obszarze bezpieczeństwa i obronności państwa, kryptonim Perun. Cała pula przyznanych środków dla dziesięciu projektów wyniosła dwieście sześćdziesiąt milionów złotych. Najwięcej, bo aż sto dwadzieścia i pół miliona, czyli blisko pięćdziesiąt procent budżetu, zgarnął nasz dzisiejszy bohater, polski pocisk przeciwpancerny Moskit. Na tym etapie projekt realizuje przede wszystkim Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia, który jest tutaj liderem, Radmor S A, W B Centrum Kompozytów oraz W B Electronics. Dzięki temu wydarzeniu znowu głośno o kolejnym polskim uzbrojeniu, które może mieć bardzo duże znaczenie nie tylko dla naszego wojska, ale i przemysłu. Obok takich projektów jak bezzałogowa wieża Z D Z W trzydzieści, bojowy wóz piechoty Borsuk czy pocisk obrony powietrznej Piorun. One jednak już są ukończone i dawno zamówione. Gorzej wygląda sytuacja z Moskitem. On chociaż z wielkim potencjałem wymaga dalszych prac rozwojowych. Na to są potrzebne oczywiście pieniądze, które teraz się znalazły. Polski P P K znajduje się obecnie na szóstym poziomie gotowości technologicznej, czyli prototyp został przetestowany w warunkach zbliżonych do rzeczywistych. Jak widzicie, jest to wysoka pozycja, ale jednak trochę pracy jeszcze przed polskim przemysłem. Na szczęście są już na to środki finansowe i to niemałe. Dla przykładu, wspomniany przed chwilą Borsuk w dwa tysiące czternastym roku z N C B I R U otrzymał zaledwie sześćdziesiąt dwa miliony złotych. Także widzicie skalę, choć jak dla mnie to zdecydowanie Borsuk otrzymał wtedy zbyt małe wsparcie. Gdyby było wyraźnie większe, to może polski B W P byłby znacznie szybciej ukończony, a więc i zamówiony. Zostawmy jednak naszego B W P i zadajmy sobie pytanie, skąd się wziął Moskit? Nasi inżynierowie nie chcieli wymyślać koła na nowo. Na świecie istnieje przynajmniej kilka naprawdę dobrej klasy pocisków przeciwpancernych. Odnośnikiem dla naszego P P K był przede wszystkim Spike, który jest chyba najbardziej rozpowszechniony wśród państw świata obok amerykańskich Javelinów oraz Akeron M P. W ten system z kolei inwestuje Francja, która jak pewnie wiecie od lat rozwija własne systemy uzbrojenia, aby utrzymać wysoki poziom niezależności od zagranicznych dostawców. Natomiast to, co dla nas jest w tym programie najważniejsze, to fakt, że najistotniejsze elementy jak głowica optyczna, system namierzania, głowica bojowa, silnik marszowy i tak dalej mają być polskiej produkcji. To zdecydowanie wpłynie na naszą niezależność w kwestii produkcyjnych, co w obecnych czasach, kiedy handel bardzo łatwo ograniczyć, czy to z powodów politycznych, czy ekonomicznych, jest szczególnie ważne. Poza tym zapotrzebowanie na nowoczesne uzbrojenia różnego typu jest naprawdę ogromne i po prostu producenci mają opóźnienia w dostawach z powodu tak dużej ilości zamówień.
Formalnie projekt P P K Moskit ruszył w W I T U w dwa tysiące osiemnastym roku. Przyjęto harmonogram, dość ambitny trzeba przyznać, bo w trzy lata chciano go doprowadzić do poziomu gotowości produkcyjnej. Polskie uzbrojenie w założeniu miało eliminować przede wszystkim pojazdy opancerzone, w tym czołgi podstawowe. Miała istnieć możliwość jego odpalenia zarówno w dzień, jak i w nocy, niezależnie od warunków atmosferycznych. Co do trybów ataku, to żołnierz miał mieć do wyboru opcję odpal i zapomnij, czyli po wybraniu celu pocisk sam podąża do celu, bez jego udziału, bądź odpal i koryguj. Wtedy to operator ma jeszcze wpływ na trasę pocisku za pomocą łącza światłowodowego. Moskit miał mieć możliwość uderzenia z górnej półsfery bądź na wprost. Tandemowa głowica powinna sobie poradzić z pancerzem o grubości co najmniej siedmiuset milimetrów. Jak to słyszycie, to zapewne doszliście do wniosku, że polski P P K nie miał być żadnym cudem techniki o niespotykanych na świecie możliwościach. Tak, to prawda, ale też nie było to celem projektu. Chodziło o stworzenie pocisku z bardzo dobrą relacją koszt-efekt, no i pod polską kontrolą produkcyjną. Ruszono więc do pracy. Już w dwa tysiące dziewiętnastym roku zaprezentowano makietę pocisku i elementy systemu. W dwa tysiące dwudziestym zakończono projektowanie najważniejszych części składowych P P K Moskit. Natomiast potem rozpoczęły się typowe problemy dla polskich programów tego typu, czyli brak środków finansowych. Mówimy widzowie o czasie jeszcze przed lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to nagle wszyscy się obudzili i uświadomili sobie, gdzie sprzętowo jest nasze wojsko. Teraz idą na nie miliardy złotych, no ale wcześniej tak dobrze nie było. Program więc wstrzymano. Do tej pory realizowano go bowiem przede wszystkim z własnych środków W I T U. No ale i one były już na wyczerpaniu, a wraz z wchodzeniem na kolejne poziomy rozwoju potrzeby finansowe niestety tylko rosną. Przełomowym momentem dla całego projektu był rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wtedy to na M S P O podpisano umowę o współpracy z grupą W B, która w ostatnich latach staje się kluczowa dla polskiego przemysłu zbrojeniowego. Nie tylko bowiem zwiększa swoje kompetencje w zakresie systemów bezzałogowych, jak amunicja krążąca Warmate czy drony obserwacyjne FlyEye, ale otwiera się i na nowe segmenty rynku. Tu mam na myśli przede wszystkim amunicję, między innymi rakietową dla Homarów K, która będzie produkowana w polskiej fabryce we współpracy z Koreańczykami, jak i niedawno ogłoszony projekt produkcji amunicji artyleryjskiej kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Współpraca z W I T U miała być znacznie szersza, no ale co zrozumiałe, skupimy się na Moskicie. Szczególnie, że szefowie grupy W B także widzieli i widzą dalej potencjał w tym uzbrojeniu, nie tylko dla wojska, ale i komercyjny. Grupa W B wniosła także nowe rozwiązania technologiczne, które zaowocowały zmianą charakterystyki pocisku w zakresie wagi czy długości. Oba podmioty rozpoczęły również działania w celu pozyskania państwowych środków na dalsze badania. Jak już dziś wiemy, przyniosły one pozytywny finał i pieniądze zostały przyznane. Prace zatem mogą ponownie ruszyć i powinny one zająć około dwóch lat. Następnie prawdopodobnie Moskit w różnych odmianach wejdzie do oferty grupy W B i będzie gotowy do sprzedaży. Miejmy nadzieję, że szybko zostanie Moskit zamówiony przez nasze wojsko, a niewykluczone są także zamówienia zagraniczne. Umowy sprzedażowe pozwolą zmniejszyć cenę jednostkową, a także umożliwią zgromadzić środki na dalszy rozwój Moskita, bo trzeba przyznać, plany są ambitne i może powstać wszechstronna rodzina tych pocisków, różnorodna zarówno pod względem zasięgu, jak i dostępnych głowic bojowych.
Podstawą prac jest Moskit w wersji L R. Według obecnej charakterystyki masa startowa tego pocisku ma wynieść około dwunastu kilogramów, aczkolwiek cały system waży wyraźnie więcej. Trzeba bowiem do tego doliczyć pojemnik transportowo-startowy, przyrząd obserwacyjno-celowniczy oraz trójnóg. Razem mamy około dwudziestu trzech kilogramów, z czego sama głowica ma wagę prawie dwóch kilogramów. Zaczynając od przedniej części pocisku mamy głowicę obserwacyjną, elementy elektroniki, głowicę bojową, silnik marszowy, elementy powierzchni nośnych, następnie sterowych oraz silnik startowy. Zasięg wynosi około pięciu kilometrów, a przebijalność pancerza ma wynieść maksymalnie do ośmiuset milimetrów. Jeśli do odpalenia nastąpi z platformy powietrznej, to zasięg zwiększa się do około sześciu kilometrów. Prędkość pocisku dochodzi do dwustu pięćdziesięciu metrów na sekundę, czyli dziewięćset kilometrów na godzinę. Do obsługi tej wersji wymagana jest obecność dwóch żołnierzy. Z kolei odmiana S R ma być prostsza w stosowaniu, bo tu wystarczy do jego użycia jeden żołnierz. Cały system zmniejszono i waży około osiemnastu kilogramów. Zasięg jednak spadł do około dwa i pół kilometra. W dalszej przyszłości planowane jest także opracowanie odmiany E R. Będzie to największa wersja, ale dysponująca też sporym zasięgiem. W przypadku zastosowania wyrzutni lądowej zasięg ma dochodzić do około dziesięciu kilometrów, a jeśli zastosujemy platformę powietrzną, na przykład taki śmigłowiec, to wtedy wartość ta osiągnie nawet czternaście kilometrów. W założeniu twórców wersja L R ma kosztować około osiemset tysięcy złotych, natomiast tu dużo zależy od zainteresowania pociskiem. Jeśli zamówienia będą duże, to oczywiście i cena spadnie. Oprócz efektorów opracowano różnego typu wyrzutnie, które znajdziecie pod nazwą Dominator. Występują w kilku odmianach do montażu między innymi na pojazdach bezzałogowych, systemach wieżowych czy śmigłowcach. Nasz wschodni sąsiad pokazał, jak ważne są zdolności przeciwpancerne. Od kilku lat nasz kraj w tym aspekcie na pewno zwiększa swoje możliwości. Produkujemy na licencji pociski Spike. Takie same plany były wobec Javelinów, ale poza deklaracjami i podpisaniem niewiążących dokumentów nic z tego nie wynikło. Amerykańskie pociski przeciwpancerne kupujemy ze słynnej już półki. Ostatnia zgoda Departamentu Stanu na ich zakup przez nasz kraj opiewa na dwieście pięćdziesiąt trzy wyrzutnie i dwa i pół tysiąca pocisków za maksymalną cenę siedmiuset osiemdziesięciu milionów dolarów. Kilka lat wcześniej pozyskaliśmy ich mniejszą ilość i mają je na wyposażeniu między innymi żołnierze wojsk terytorialnej. Oprócz tych dwóch znanych zapewne wam pocisków są jeszcze Hellfire'y, które kupiliśmy dla Apache oraz A W sto czterdzieści dziewięć. No i oczywiście ich wersja rozwojowa, a więc J A G M. Problemem jest program Ottokar Brzoza. To nasz przyszłościowy niszczyciel czołgów, oparty o podwozie Warana w układzie cztery na cztery oraz posiadający sześciokomorową wyrzutnię. On miał z kolei dysponować pociskami z rodziny Brimstone, ale niestety na razie brakuje informacji, co dalej i czy faktycznie ten efektor zostanie utrzymany. Agencji Uzbrojenia zależy na tym, aby ten pocisk był produkowany w kraju. Nie można zatem wykluczyć, że na którymś etapie Brimstone zostanie jednak porzucony. No i warto w tym segmencie wspomnieć jeszcze o działach bezodrzutowych Carl Gustav M cztery, z którymi również można stosować amunicję przeciwpancerną, ale jednak o wyraźnie mniejszym zasięgu, około dwóch kilometrów.
Widzicie więc, że faktycznie sporo się w tym zakresie dzieje, a nasze potrzeby, i nie tylko nasze, są naprawdę duże. W związku z tym Moskit idealnie nadaje się jako uzupełnienie zagranicznych rozwiązań przeciwpancernych. Oczywiście na tym etapie nie jesteśmy w stanie wypełnić wszystkich naszych wymagań Moskitami. Dla przykładu Spike and Loss będzie posiadał imponujący zasięg ponad trzydziestu kilometrów przy odpaleniu z platformy lądowej oraz około pięćdziesięciu ze śmigłowców. Dlatego mam nadzieję, że kupimy je dla naszych Apache, z którymi Amerykanie je integrują. Nie zmienia to jednak faktu, że polski P P K i tak może stać się jednym z podstawowych efektorów przeciwpancernych naszego wojska. A z kolei perspektywy rozwoju pokazują, że polskie spółki są w stanie pociągnąć ten projekt i w ciągu następnych kilku lat stworzyć różnorodną rodzinę pocisków dostosowanych do różnych potrzeb oraz platform zarówno powietrznych, jak i naziemnych. Mam tu na myśli między innymi integrację z wieżą Z S W trzydzieści, która teraz używa pocisków Spike. Pozostaje nam, widzowie, trzymać kciuki za przebieg prac, ale skoro na pokładzie mamy grupę W B, to jestem spokojny o końcowy wynik. Oby tylko M O N szybko podpisał z producentami pierwsze umowy wykonawcze i będzie mieli własny polski bat na rosyjski pancerz, w dodatku w pełni pod polską kontrolą produkcyjną. Brawo! No i dobrnęliśmy do końca. Bardzo dziękuję za wasz poświęcony czas. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o polskim projekcie Moskit. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!